I co robić z opadającą opieką? Opieką. Opadająca opieka.
Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie na kanale Marga SK Beauty, 60 Beauty Plus, nie. No nie, no 60 plus Beauty. Ja jestem Marga SK, mam 64 lata, kanał jest Beauty dla pań w eleganckim wieku i nie tylko, każdy, kto chce, może sobie tu przyjść i popatrzeć mnie, jak ja sobie się męczę z makijażem, żeby wyglądać pięknie i młodo. No. Uzurpowałam sobie prawo nieprofesjonalnej makijażystki, aby zrobić następny instruktażowy film, w którym pokażę błędy, najczęstsze błędy, jakie widzę u pań, które malują, makijażują, malują się. I jakby tego było mało, to na niemieckich kanałach są takie panie, które mają kanały i tak radzą, żeby tak właśnie się makijażować. I tak sobie myślę, że po tym 2 lata, ostatnie no 18 miesięcy, jak moje makijaże zaczęły wyglądać jak u białego człowieka, takie małe prawo mam, żeby pokazać Wam, jak się robi co i co robi z opadającą opieką, opadająca opieka, <laughs> ze zmarszczkami, z powyciąganymi powiekami. O, tak chciałam powiedzieć. A filmik będzie gadany za świata, więc no, teraz się z Wami tylko witam. Zapraszam serdecznie do oglądania, kciukania i, kochani, subskrybowania. No to zaczynamy, kochani, od czyszczenia brwi, do którego potrzebujemy korektor i płaściutki pędzelek, żeby bardzo ładnie te brwi sobie podczyścić. Ja daję troszeczkę więcej tego, żeby później, jak zobaczycie, to wszystko jeszcze rozetrzeć i przy tej okazji rozcierania zrobić, kochani, położyć sobie cienką warstwę korektora na powiece. Do tego służy mi taki okrągły pędzelek, którym kładę bardzo delikatną, bardzo cienką warstwę korektora, moi drodzy, na powiekach, żeby się po prostu Nie zbierało w zmarszczkach na powiekach. Jak widać w załamaniu obydwu oczu położyłam już cień i zamiast plajsterka wzięłam tubkę, dzięki której też ubrudziłam sobie pod okiem. Takie coś widziałam na własne oczy. Pędzelek, który służy do robienia <clears throat> kresek, który służy do robienia linii, który służy do czyszczenia pod brwiami. Widziałam, jak kobieta użyła go do nałożenia, kochani, i to świecącego cienia na oko. I są to dwa błędy w jednym, kochani. Zły pędzelek i świecący cień w zewnętrznej końcówce oka. Do oka dobrego <clears throat> przechodzimy tym samym pędzelkiem, czyszcząc go przed tym, w tym urządzeniu, jak to po polsku się nazywa. Po czym półpłaskim pędzelkiem nabieramy cienia na jedną jego stronę i wklepujemy ten cień w zewnętrzny kącik oka, rozcierając go ku górze, kochani. Następnie tym samym pędzelkiem nabieramy jeszcze ciemniejszy cień i znowu rozcieramy go, wklepujemy i rozcieramy go ku górze. Następnie puchatym pędzelkiem, którym przedtem nakładaliśmy cień w załamanie oka, rozcieramy dokładnie, blendujemy i łączymy ze sobą te wszystkie kolory bardzo, bardzo dokładnie, rozcierając cienie. W oku z błędami nakładamy dalszą warstwę świecącego cienia, starając się, nie wiem, chyba to jakoś wymieszać, bo tak to widziałam i to jest, kochani, błąd. Powiększamy, moi drodzy, bowiem ilość widocznych zmarszczek na powiece i na tym kawałku, który, moi drodzy, opada nam i się dynda. W oku dobrym bierzemy najjaśniejszy matowy cień i dosłownie wblendowujemy go w istniejące zmarszczki, aby w ten sposób uczynić je mniej widocznymi. Następnie bierzemy wąski, płaski pędzelek po to, żeby rozblendować u nasady rzęs najciemniejszy kolor z danej palety, czy z tej palety, którą teraz robię ten makijaż.
Zaś drugie oko traktujemy kredką i tylko do połowy oka, rzec można. Resztę rozjaśniamy jasnym, świecącym cieniem po to, żeby podkreślić, idealnie podkreślić ilość zmarszczek, jakie na powiece posiadamy. W tak zwanym dobrym oku bierzemy taką małą kuleczkę, pędzelek i rozcieramy jeszcze niżej to, co wcieraliśmy tym płaskim, wąskim pędzelkiem. Następnie takim lekko spłaszczonym, ale puchatym pędzelkiem rozcieramy jeszcze bardziej dokładnie cień ciemniejszy i jaśniejszy, który nałożyliśmy pod tym ciemniejszym. Łączymy po prostu te cienie, kochani. Następnie wybierając z paletki cień najciemniejszy lub jak ja to zrobiłam, czarny, malujemy sobie, robimy sobie taką ala jaskółeczkę, żeby ten cień podciągnąć do góry. Jaskółeczkę później takim malutkim pędzelkiem okrągłym rozcieramy, rozblendowywujemy do wewnętrznej strony powieki. Wewnętrzny kącik oka rozświetlamy niewielką ilością i na niewielkiej powierzchni rozświetlamy go. Złe oko tuszujemy rzęsy mniej więcej od połowy albo od 3/4 ilości o dolnych też, oczywiście nie zapominając. Do dobrego oka bierzemy zalotkę i kręcimy rzęsy. Zalotki nigdy nie powinno zabraknąć w żadnym makijażu. Ja biorę też, moi drodzy, Conditioner z Eveline Cosmetic i zanim położę tusz, kładę ten conditioner na moje rzęsy górne i dolne. Nie zapominamy też nadać oku głębi spojrzenia, wypełniając czarnym kredką przestrzeń między rzęsami. Następnie tuszujemy rzęsy od nasady po górę, z lewej, z prawej, z góry na dół, z dołu do góry, nie zapominając o żadnej z nich. I tak oto mamy makijaż wykonany.
Prawe oko poprawnie idzie w górę, wszystko idzie w górę. Lewe oko niestety jest opadnięte na dół, bo wprawdzie odwrotną stroną tubki zrobiliśmy linię, ale w załamaniu oka ten cień kładliśmy na dół, ciągnęliśmy na dół, a nie do góry. I tak to teraz wygląda. Poza tym wszystkie zmarszczki widać idealnie na tym oku. Wygląda po prostu to tragicznie. Prawe oko w zamian. No, da się ludziom pokazać na oczy. O. A zatem, kochani, mam nadzieję, że błędy, jakie widzę u innych, jakie robią w malowaniu, w makijażu oczu, w miarę dobrze pokazałam. Jak źle, jak dobrze. Dziękuję Wam serdecznie za przybycie, za kciuki, za komentarze, za opowiadanie o mnie. Życzę Wam spokoju i oczywiście dużo, dużo zdrowia. Widzimy się, kochani, w następnym filmiku. Pa, pa. Mua. Mua.